Ksiądz proboszcz, któremu bardzo serdecznie dziękuję i którego bardzo serdecznie pozdrawiam, od początku, jak się umawialiśmy. Było tak, że przyszedłem na mszę niedzielną, to tak oglądaliśmy kościół i ksiądz proboszcz powiedział, że no zapytałem, co z tą salą zrobić, prawda? A ksiądz proboszcz powiedział, że miałby takie marzenie i to jest, bardzo to pięknie zabrzmiało, żeby to była ścianka wspinaczkowa, tak? Że w kościele, żeby się wspinać do nieba, to moim zdaniem jest rzecz bardzo, bardzo piękna. I wtedy się umówiliśmy, że spróbujemy zrobić i że zrobimy tak, jak właśnie ksiądz proboszcz, za to bardzo dziękuję, zadeklarował, że to jest absolutnie, jest na terenie kościelnym, ale jest absolutnie otwarte dla wszystkich.
Czujcie się tutaj też współgospodarzami, bo to miejsce powstało dla Was, dla dzieci, dla młodzieży, po to, by służyło takiej integracji naszego osiedla, ale też by pomnażało taką sprawność dzieci i młodzieży.
Kawałeczek. Kawałeczek. Dobrze, tak? To efektownie. Bogusia, ty? Jak kawałeczek?
Już kawałek jest przecięty.
No, to jest kawałek, ale nie do końca.
Kawałeczek, żeby jak najwięcej dzieci mogło.
Ula, chodź no.
Scenka jest szeroka, także jest.
Dobrze, uwaga, uwaga, ciach! Ciach!
Pięknie. Nasza skałka jest otwarta.
Tak właśnie, adrenalina jest, kolego?
Nie, ja akurat tydzień temu się wspinałam.
Tydzień temu się wspinałeś?
No.
A na której ściance?
Bez akurat asekuracji.
Bez asekuracji. No to teraz pierwszy raz będziemy mieli z asekuracją. Idealny wstęp. Dobra. Pokaż, sprawdzimy, czy jesteś porządnie zapięty. Okej. Wszystko jest. Wszystko się zgadza. Podociągamy. Dobra. Przebij jeszcze pionę jedną.
Karol będzie się
Drugą.
Trochę mało tu jest tych ludzi. Wspinają się, wspinają. To jest fajnie, bo tutaj jest mało chwytów.
Prawo, na prawo kawałek przejdź.
No.
Dobrze. Dawajcie, skandujcie, Karol.
Karol! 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 Maja! Maja! Maja!
Maja! Maja! Maja! Maja! Maja! Maja! Maja! Maja!
No i mamy pierwszego zdobywcę.